Cześć, jestem um, Lila od Karolina G. Dzisiaj będę odpowiadała um, pytania od mojej mamy. Czasami mówię niedobrze, bo um, mieszkam kupę lat w Anglii, ale jestem Polakiem, ok? Jak coś przepre- przekręcam, nie martwijcie się. Także zaczynamy!
Pytanie numer jeden. Lilusiu, co to jest wioska?
Wioska jest, jak są liście, takie kolory um, pomarańczowego i czerwony. Tak? <laughs> Nie? Nie wiem.
Wioska? Takie miejsce.
Może ktoś mieszka w wiosce.
Liluniu, kolejne pytanie. Co to jest schabowy?
Schabowy, poczekaj. To jest łatwe, ok? Schabowe są jakie jedzenie? To nie jest owoc, to jest jakby takie mięso. On jest jakby takie brązowe. Wydaje mi się, że... Wydaje mi się, że schabowe się smaży. Smaży. One smakują dobrze. Ja lubię schabowe.
Co to jest lilia?
Lilia jest kwiat, który może, może być dużo z nich, ale najbardziej ja lubię różowe lilie, bo to jest mój ulubiony kolor i to jest moje imię. One pachną pięknie, naprawdę. Te kwiaty moja mama ma w wazonie.
Kolejne pytanie. Kto to jest wampir?
Wampiry, o, straszne! <laughs> Wampir jest jakby taki, który ma wielkie takie zęby. I one chcą cię zjeść.
A czy ty widziałaś kiedyś wampira?
Ja widziałam wampira, jak to się ubrał na Halloween. Ja bym się boiła jakby... Co? <laughs> Ja się tylko boję, jak wampiry byłyby takie. Wampir ma jakby um, takie białe um, kolor Skóry i ma jakby takie um, wielkie żółte zęby. I on ma czarne włosy. Ma takie, takie tu czerwone, tu białe, a tu czarne, a tu buty białe, a tu czarne, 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 czarne.
Czarne, czarne. Kolejne pytanie, Lileczko. Co to jest szambo?
Bo nie wiem.
Kolejne do Lili. Kto to jest chemik?
Myślę, że on zra- um, zabiera chemię albo daje chemię, robi chemię. To, to chemię, to chemię, to, to, to. O chemię. Jak się robi chemię? On by wiedział. On robi jakby chemię, które... Ale dlaczego robi chemię? To jest pytanie. Piszcie, kochani, na komentarzach, um, dlaczego on robi chemię, bo to jest niezdrowe. Naprawdę.
Co to jest, Lileczko, mech?
O tak, me! One rosną, no, rosną w lasu na drzewach i musisz nóż zabrać, żeby je ścinać jak chcesz. One są jakby takie twarde albo łatwe i ja wiem, że one są jak... On jest zielony. Służy też do o, o, dekoracji.
Co to jest, Lila, benzyna?
Benzyna ble. Benzyna jest um, jakby taka gładka woda, ale ona ma bardzo dużej siły. Takiej siły. <laughs> I, I ona służy do samochodów. On daje jakby elektrykę do samochodu, żeby mógł się ruszać. Drugie pytanie.
Kolejne pytanie. Co to jest, Lilusiu, biżuteria?
Biżuteria. Mama, to to jest najłatwiejsze. Naprawdę. Biżuteria jest coś, które mamy i dziewczyny używają do um, kosmetyki są. I one mo- możesz dać jakby na uszu czerwone kosmetyki, tak.
Mm-mm.
Co? Biżuteria, nie kosmetyki?
Mm-mm.
Co?
<laughs> A nie mówi ci nic, że biżuteria to jest coś innego?
Nie. <gasps> Kolczyki! Biszkotki, mogłaś to powiedzieć. Biżuteria znaczy, że jest jakby make-up. Pomyliło Mi się...
Z czym ci się, kochanie, pomyliło?
Pomylił mi się z kosmetykami.
Mam kolejne pytanie, Lileczko. Co to jest bigos?
Biego. Jam! To jest kapusta z kiełbasą. Um, ja uwielbiam bigos, bo on smakuje jak świat. Jak lody. <laughs> Żart. No, nie tak, ale jadłam, jak mój tata zrobił jedzenie, było pyszne i był bigos. Bigos jest, może być jakby pomarańczowy jakby i brązowy jakby razem. Wydaje mi się, że ma w środku mięso. Ja lubię mięso.
Kolejne pytanie, Lileczko. Co to jest krewetka?
Krewetka. Naprawdę. Kiedyś mama jadła krewetki na pizzę. Krewetka jest um, coś morskie. Wygląda jak rak albo jak krab. Mogę powiedzieć, ale ja nie lubię krewetków. No nie jadłam krewetków. No to nie wiem, ale wyglądam tak, że ja nie spróbuję krewetki, bo nie wygląda tak ładnie. Na mamy smakują dobrze, bo nie wygląda ładnie, ale mama spróbowała i tak jadła na pizzę. A ja tak, nie dawajcie mi tych krewetek.
Co to jest mango?
Mango, mango, mango. Owoc? Jakby taki owoc? Mango. Mogę powiedzieć, że może być średnie ma mango, bo mm, mama je daje, bo tak jakby taki talerz czasami z owocami. <laughs> Ja jem czasami mango. <laughs> Ale to nie jest mój ulubiony owoc.
Co to jest, Lila, fabryka?
<laughs> Nie wiem, ale ja tego zgadam. Pizza place?
Myślisz, że tam jest miejsce, gdzie się pizzę robi?
Czy to jest miejsce, gdzie się pizza robi? Ja tego zgadam, okej? Chyba we wszystko się tam robi. Czy to jest sklep?
Duża, bo jak mam mieć we wszystkie rzeczy, no to musi być duża.
No dobrze, Lilu.
No.
Prawie zgadłaś, kochanie. Dziękuję ci bardzo za...
Tylko powiedziałam pizza.
<laughs> Myślałaś, że
No ale to, to też jest rzecz, może ona powiedziała, że robi coś, coś, wszystko tam. No to pizzę. <laughs>
pizzę też się pewnie robi w fabryce, ale chcę ci powiedzieć, że dziękuję ci bardzo za te wszystkie odpowiedzi. Świetnie sobie poradziłaś e, i bardzo ci dziękuję za udział w tym filmie. Czy chcesz coś powiedzieć naszym widzom?
Ja się, ja się bardzo cieszę, że widzę was też i chcę powiedzieć pa! Lubię nagrywać filmy, fil, filmy. Zostawcie łapkę w górę. Pa!